Żyłkę napastnika. Wdowczyk potrafi mocno uderzyć. Piękne uderzenie, ale dużo większe. Dobrze Cisek, dobrze Cisek, z tym, że to bardzo niebezpieczne. Dał sobie radę z dwoma Czechosłowakami. Tarasiewicz! Dobrze! No i widzą Państwo, zmęczony. To zadyszka nie tylko spowodowana obciążeniem tym spotkaniem, ale i kłaniają się papierosy, które namiętnie pali Tarasiewicz. Nie obniża to jednak umiejętności strzeleckich tego świetnego rozgrywającego. Niespecjalnie zbudowany, niewysoki, niemal anemiczny piłkarz, poruszający się w specyficzny, nietypowo piłkarski sposób. Ależ to uderzenie potrafi tak przyłożyć nogę. Mówię tak sporo o tych papierosach, bo to dziwne, że zawodnicy reprezentacyjni nie zdają sobie sprawy. Może sobie zdają sprawy, ale nie traktują poważnie informacji, wiadomości pewnych o szkodliwości palenia na dyspozycję, na kondycję, na umiejętności. Przecież każdy z nich marzy, aby wypaść jak najlepiej na boisku, a równocześnie czynią nierozsądnie paląc. No i teraz Tarasiewicz, drugi raz, prawa noga tym razem. Chowaniec, Chowaniec. Aj, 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 aj. Przepraszam za ten okrzyk, ależ to było uderzenie. Jest z przodu Węclewski bardzo wysoki, ale Mikloszka ma sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry wzrostu, tyle co Wandzik. Groźnie, ach, jak wszedł w tę piłkę. Jeden na jeden, Wandzik, gol! Piękne wejście Bileka i już w pierwszej czy w drugiej minucie pobytu na boisku po takim prezencie i po błędzie naszych zawodników nie marnuje dogodnej sytuacji Michał Bilek ze Sparty Praga. dwudziestodwuletni piłkarz w debiucie reprezentacyjnym. trzy do jednego. Jakołcewicz atakuje Micinca. Złe podanie Micinca. Bardzo dobre podanie Warzychy do Dziekanowskiego. Drybling Polaka. Trudna pozycja. I niewiele brakowało. No te gwizdy, które tutaj słyszymy, Widzę, że to sektory czechosłowackie gwiżdżą. Nie jest to dezaprobata, patrzmy raz jeszcze wobec umiejętności Polaka. No i sędzia Kowacz kończy nieco wcześniej niż tutaj widzimy na zegarze stadionowym. Spotkanie towarzyskie między Czechosłowacją a Polską w Bratysławie kończy się zwycięstwem gospodarzy trzy do jednego. No